Cześć Wam wszystkim, z tej strony Sonia. Dzisiaj pokażę Wam, jak wymienić baterię w pompie insulinowej. Odczepiłam na chwilę dren, żeby mi nie przeszkadzał. To jest moja pompa insulinowa Medtronica. I tutaj, po tej stronie, bo po tej to tutaj ja mam zbiorniczek z insuliną, po tej stronie się mieści bateria. Jeśli chodzi o baterię do tej mojej pompy, to są to takie małe baterie AAA. I teraz tak, tutaj jest taki dzyndzelek, żeby otworzyć tą pompę i mamy kilka sposobów na otwarcie tej pompy, żeby założyć nową baterię. Jakąś małą centówką, grosikiem, czy tam pięciogroszówką chyba najlepiej. Ja akurat mam 5 centów w moim przypadku i tutaj można centówką otworzyć. Jeżeli nie mamy pięciogroszówki przy sobie, to ja jeszcze otwierałam bardzo często, tutaj też widać nawet, tutaj po bokach, taką pomocą do wbijania wkłuć właśnie. Tym tutaj takim rogiem plastikowym, twardym też jak najbardziej, o, to tutaj można otworzyć do baterii, a jak też czegoś takiego nie mamy, to możemy wziąć też mały kluczyk na przykład do skrzynki. O, idealnie on tutaj pasuje. O, i możemy otworzyć. Tak więc otwieramy. O, wyciągamy baterię. Pamiętajmy, żeby bardzo szybko włożyć nową baterię, bo te wszystkie ustawienia Zawsze używamy nowej baterii.
Się zresetują.
Nigdy nie używamy baterii, która już gdzieś indziej była włożona do jakiegoś budzika, czy tam do czegokolwiek. Używamy zawsze nowej baterii. Szybko ją wkładamy i zakręcamy tutaj główką ponownie nową baterię. Najpierw trochę ręką i później dociskamy kluczem. I ona się teraz aktywuje. Koniec. Gotowe. Tak szybko wymienia się baterię w pompie insulinowej. Trzymajcie się ciepło, życzę Wam miłych cukierków i zapraszam do kolejnego oglądania następnych odcinków. To pa pa! I tutaj, czekaj. I tutaj po tej stronie, Boże, jakie to jest brzydkie, czekajcie, bo to jest brudne. I tutaj, i tutaj, i tu, na otwarcie tej. Pamiętajmy, że nigdy nie Tu można wcisnąć, ale mocno siedzi. O, czekajcie.